Dzisiaj w Steal a Brainrot wraz z moimi przyjaciółmi zrobimy wyścig Lucky Bloków. Patrzcie, ile ich tutaj mam. Ale czego oni nie wiedzą, to że mam specjalny megafon w ekwipunku. Czekajcie, muszę się ukryć, żeby oni go nie widzieli. Nie wiem, gdzie teraz są, ale muszę to ukrywać. Może podejdę tutaj, do tej drabiny i pokażę wam go tak sekretnie. O, patrzcie to. Tutaj mam taki megafon i wszystko, co do niego powiem, na przykład teraz jakbym podszedł do tego Los Lucky Blocka i bym powiedział tutaj zresp mi Strawberry Elefanta, to się zrespi. Bo to nie musi być coś, co normalnie respi się akurat z tego Lucky Blocka. Może to być wszystko. Ale na razie schowajmy to, bo nikt nie może tego zobaczyć. Dobra, chodźmy tam do nich. Mini Ziko i Nati, to co? Chyba zaczynamy, tak?
No tak, oczywiście!
Jestem gotowy.
Ile one mają kolorów w ogóle te Lucky Bloki, to będzie takie epickie je otwierać.
Wow, chodź mi otwierać!
Już się nie mogę doczekać.
Ja to wygram, Ziko!
Więc zacznijmy może od Taco Lucky Bloków. Co wy na to?
No w sumie świetny pomysł.
Może od radioaktywnego, tylko nie zjedz go Mini Ziko. Dobra, otwieramy. Na razie nic nie będę mówił, zagrajmy fair, bo trzeba dać im fory na początku. I...
Dobra, to zaczynamy?
zaczynamy. I co? Quesadilla krokodilla mi wypadła! Co jest? Jak to jest możliwe?
To jest Ziko i Nati. Los no my hospitos?
czterdzieści sześć milionów?
Los Tacos!
My to tak przegrywamy na razie z Mini Ziko, że to jest katastrofa jakaś.
A patrz, Ziko, ile masz pieniędzy? sześćdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt siedem milionów?
A to chyba jakiś przypadek jest, albo nie, six seven, nie wiem, możliwe. Dobra, otwierajmy teraz Gold Taco Lucky Blocka. I co tutaj będzie? Zobaczmy. I mi wypadła znowu Quesadilla Krokodilla? Jak to jest możliwe?
A mi burrito bandita?
Mam Burrito Bandito!
O ja ci, ile on daje pieniędzy?
pięć milionów!
Co? Mój Quesadilla daje tylko trzy. O nie, przegrywam. Dobra, otwieramy teraz Diamond taki Lucky Blocka, bo on jest następny. Na razie nie muszę używać mojego sekretnego megafonu, bo nie przegrywam jakoś bardzo. Nawet wydaje mi się, że mogę być drugi, ale dobra. Otwieramy trzy, cztery i tutaj proszę.
Coś dobrego!
I... o nie, Los Tipi Tacos.
Też mam Los Tipitacos!
Jakiego mamy niefarta?
A ja Quesadilla krokodila, cztery i pół miliona na sekundę.
No.
Aha, to wiesz co, ja ci chyba kradnę tego po prostu Los My Hospitos. O, co? Nie mogę, bo nie mam miejsca w bazie, zapomniałem, że mamy wypełnioną całą bazę przecież Lucky Blockami.
Aha.
I wiecie, co jest najlepsze? Ja na dodatek jeszcze tam mam O G białego Lucky Blocka. <laughs> Haha, a wy takiego chyba nie macie, co?
No nie mamy.
Bo brakuje wam jednego rebirfa, ale to trudno, podzielę się z wami potem, ale go otworzymy na samym końcu. Dobra, otwórzmy teraz tego Galaxy Lucky Block Taco. I tutaj proszę, będzie coś dobrego, bo jak nie, to będę musiał użyć mikrofonu zaraz. I... o nie, Gatito Tacoto.
Ja mam Chikuni Takonini.
To samo co ty, Ziko!
O nie. No ale to jest właśnie słabiak jakiś.
No.
W ogóle nie wytłumaczyłem wam jeszcze, w jaki sposób zdobywamy punkty w tym wyścigu. To nie działa w taki sposób, że cała baza liczy się do tego konkursu, tylko pojedyncze linie. Teraz otwieraliśmy Taco Lucky Bloki, czyli po prostu zliczamy pieniądze, które dają nasze wszystkie brainroty akurat z tej linii i kogo dają najwięcej, ten dostaje jeden punkt. I na razie Mini Ziko chyba ma najwięcej, więc muszę otworzyć mój megafon, tylko oby nikt nie widział i powiem tutaj do tego Ying Yang Lucky Blocka. Proszę, dropnij mi Los No My Hospitos. Okej, schowam go. Nikt nie widział? Nikt chyba nie widział. Dobra, i teraz mi tu dropnie No My Hospitos.
Ziko, Otwieramy już te lucky bloki.
Otwieramy, otwieramy, tak, musiałem wam wytłumaczyć. I tutaj na sto procent wypadnie to, co chcę, bo przed chwilą użyłem mojego specjalnego megafonu. I tak jest! Wypadł mi Los to my Hotspitos czterdzieści jeden milionów Ink Young, a wam co?
Burrito Bandito!
A mi Questdila Krokodila.
Kolejny...
Tak.
O jacie, ale chyba wychodzi na to, że i tak przegrałem. Czekajcie, ty masz jakoś trzydzieści dziewięć milionów, a ty Mini Ziko ile masz?
No, dwadzieścia dwa miliony, czterdzieści sześć, cztery i pół i pięć milionów.
Co?
No to tak na oko siedemdziesiąt milionów mam.
Ty tak potrafisz liczyć szybko?
No jakim cudem?
Właśnie nie wiem, jak on to ma. Ja ile mogę mieć? dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, to jest sześćdziesiąt sześć. O nie, mam chyba sześć, siedem. Dobra, nie wiem. <laughs> Musielibyśmy chyba to policzyć co do jednego, więc wydaje mi się, że możemy sobie po prostu dać Mini Ziko po jednym punkcie. Co ty na to?
Nie, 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 ja tutaj ewidentnie wygrałem.
<laughs> No, no dobra, no to niech ci będzie, daję ci jeden punkt w takim razie. Okej. Ty miałeś siedemdziesiąt, miałem sześć siedem, niech będzie. Czyli jeden zero zero mamy na team. Musimy się postarać bardziej chyba.
Musimy koniecznie!
Dobra, zaczynamy może od Diamond Lucky Blocka. I otwieram i co tutaj będzie? Pyk, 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 pyk. Ale w ogóle mam lagi chyba, tu jest jakieś przeciążenie, bo mi właśnie dropnął Tortugini Dragon Frutini. Te lagi były w ogóle tego nie warte.
Mi tak samo.
Pod hotspot!
O nie! Jak to się stało pod hotspot? W ogóle zdałem sobie sprawę, że to działa w taki sposób, że na przykład tak otwieramy tego Lucky Block Secreta i on nie ma mutacji i dropnie tutaj nam na przykład pod hotspot, ale w Bloodroot nam dropnie Tortugini Dragon Frutini na przykład, to i tak lepszy jest ten Tortugini Dragon Frutini niż ten pod hotspot, bo daje większy mnożnik po prostu.
Wygrywam!
No też to zauważyłem.
Więc tutaj jest czysty fart. Dobra, otwórzmy może w takim razie tego normalnego. I co tutaj będę miał? Tortugini Dragon Frutini kolejny. O nie.
A ja tak samo Tortugini Dragon Frutini.
No właśnie widzę. Na razie otwórzmy te najsłabsze, a potem użyję mojego megafonu na kolejnych dwóch ostatnich. Dobra, otwierajmy Gold Lucky Blocka i... Ja mam przeciążenie jakiegoś komputera, ale pod hotspot mi wypadł trzy kropka jeden miliona.
Co? Ewidentnie ty, Ziko, zdobędziesz teraz punkt.
Tobie co wypadło?
No, Dragon Frutini mi wypadł.
Też Tortugini Dragon Frutini.
Nati też, ale ona ma lepszego pod hotspota ode mnie, bo daje trzy kropka siedem M, a mój daje tylko trzy kropka jeden. Dobra, muszę powiedzieć do mojego megafonu, aby mi tutaj z Lucky Block Bloodroot coś wypadło lepszego. Tylko żeby nikt tego nie widział. Tam jest Nati, tu Mini Ziko biega, dobra, dobra. Zasłonię się tym pod hotspotem. Panie Bloodroot Secret Lucky Block, daj mi La Supreme Combination, proszę. Dobra, chowamy. Nikt tego nie widział, na szczęście. Uff. Dobra, więc otwieramy Bloodroot Secret Lucky Blocka i mi tutaj wypadnie... Ej, no co jest grane? E, La Supreme Combination? O nie, pomyliłem chyba nazwy. Bo tamten to jest La Grande Combination, a ten Secret nie może nawet wypaść z Secret Lucky Blocka. Ale się pomyliłem. E, co wam wypadło?
Hotspot!
Mi też pod hotspot.
Dobra, nie powiem im, że mi wypadł La Supreme. A, mi znowu Tortugini, no nie.
Ale masz pecha, Ziko!
No...
Dobra, albo może zrobię tak, że tu będzie błąd gry i z tego też niby mi wypadnie La Supreme. Dobra, a tutaj też mówię. Proszę, Secret Lucky Blocku Galaxy, niech mi tutaj tak samo wypadnie La Supreme Combination. Dobra, to nie będzie podejrzane, jak tu mi wypadnie to samo. Otwieram, otwieramy Galaxy Lucky Blocka. I widzę, że ty, Mini Ziko, już go otworzyłeś bez nas i pod hotspot ci wypadł. Czemu nic nie mówiłeś?
No bo się wstydziłem.
Przez przypadek go otworzyłeś, dobra, rozumiem. Wyprzedziłeś nas. Ej! Mi znowu wypadł Tortugini, no nie. Dobra, trolujemy nadal.
Mi wypadł Isoksekola!
Ale ty masz pecha, Ziko.
W takim razie musimy podliczyć punkty. Ile tutaj masz pieniędzy? dwieście dziesięć milionów on daje? Na sto procent to wygrałaś już, Nati, to jest niemożliwe.
Na pewno!
Tu wychodzi jakoś dwieście dwadzieścia milionów prawie. To ja tyle na sto procent, ja same Tortugini dropnąłem. Na sto procent Mini Ziko przegrywasz z Nati.
Niestety.
Zobaczmy, jak u mnie wygląda, bo to jest jakaś po prostu katastrofa wręcz. E, co?
Jest!
La Supreme Kombina... Czy ktoś z was mi go tutaj podmienił?
Skąd ty masz takie brainroty, Ziko? Kto ci miał niby je podmienić?
Nie no, to ty Ziko oszalał?
To sami tutaj musiał chyba przyjść. One dają ponad trzysta tysięcy razem.
A może Labubu przyszło tutaj?
Jakim cudem?
Nie wiem, to chyba wychodzi na to, że wygrałem, tak?
No oczywiście, że nie!
No chyba.
No jak to nie? jeden jeden zero jest w takim razie teraz dla mnie. Wygrałem tą rundę.
To oszukujesz, Ziko!
Kombinujesz coś, Ziko.
No, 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 to pewnie twoja sprawka, Mini Ziko, nie chcesz się przyznać.
Nie no, ja mówię, pewnie przyszło Labubu i coś się podmieniło tutaj.
No, też tak sądzę. Dobra, kolejna runda, lecimy. Wygrałem tą w takim razie, lecimy do góry teraz. Jakie tutaj mamy brainroty? Mamy tutaj radioaktywne, Los Lucky Bloki i Brainrot Gody. Może zacznijmy od Los Lucky Bloków. Huhu. Od Yin-Yangowego, bo on w sumie ma mega duży mnożnik pieniędzy, więc on jest najważniejszy. Dobra, otwieramy i... Co tutaj będzie? I dostałem Los Bombinitos. No nie. A tutaj w sumie chcemy Los six seven najbardziej albo... Albo co? Albo y, zapomniałem co.
Nie no, jak widzę tego Brainrota, mam...
Dropnął mi Los Six Seven!
E...
Jak ja widzę tego Brainrota, mam ochotę pokazać tak rękoma six seven, bo wyleciał mi Los six seven!
Nie no to jest... Jak to jest możliwe, że oboje dostaliście Los six seven, no. To są jakieś cheaty. Dobra, teraz otwieramy Radioactive, albo nie, w sumie Gold. Oj, otwórzmy Golda.
No dobra.
I tutaj mi wypada... O, Los Tipitacos, no nie.
Mi to samo.
To jest taki słabiak.
No mi Los Bombinitos.
Dobra, mm, wydaje mi się, że muszę tutaj teraz powiedzieć do mojego megafonu. Nikt nie patrzy, nie, nie, nie. Dobra, otwieramy radioaktywnego teraz. Radioaktywny Los Lucky Blocku. Proszę, daj mi Los six seven. Dobra, zaczarowałem go już, tutaj będzie Los six seven. Dobra, otwieramy. trzy, dwa, jeden. I co tutaj? Ojej, mam Los six seven! Co jest?
To...
sto dziewięćdziesiąt jeden milionów, a wam co wypadło?
Los Jobsitos!
No mi też Los Jobsitos.
Ile one dają pieniędzy?
dwanaście przecinek siedem miliona na sekundę.
A wasz Los six seven ile?
sto sześćdziesiąt osiem.
No sto sześćdziesiąt osiem.
A, czyli mój jest lepszy. Czyli teraz diamentowy. Dobra, otwieramy. trzy, dwa, jeden i pyk. I co tutaj będzie? Proszę, proszę, proszę. I ty, Mini Ziko, jak zawsze, nie wiem, otwierasz po nas? Jakąś taktykę na to wszystko, czy o co tu chodzi? I co ci dropnie?
No mam taktykę.
Taktykę chyba na najsłabsze brainroty. <laughs> Haha.
No nie śmiej się tak, gagatku, bo jeszcze tą rundę wygram.
No, no, no.
Ja mam Los Bombinitos.
O nie, idziemy chyba wszyscy łeb w łeb dosłownie. Czyli wychodzi na to, że z Galaxy Lucky Blocka musi mi wypaść coś dobrego. Proszę, aby tutaj w Galaxy Los Lucky Blocku był Los Combinacionas. Dobra, chowamy. Lub będzie Los Combinacionas, let's go. Więc otwieramy wszyscy i no ja oczywiście wiem, co tutaj mam. A tam nie wiem, co dropi Minizikowi, ale on chyba już otworzył. I mi Los Combinacionas, a wam co?
Los Jobsitos!
Mi tak samo!
dziesięć milionów na sekundę.
A wiecie, ile moje brainroty dają razem wszystkie?
No pewnie dwa dolary.
Prawie trzysta milionów, czyli znowu wygrałem z wami, bambiki.
O!
Jakim cudem tak dużo?
No bo mam Los Combinacionasa i Los six seven. Jeden jest Radioactive, a drugi Galaxy.
Ty jesteś tylko zwariowany.
No właśnie nie wiem, ja mam jakoś chyba po prostu farta. Także przejdźmy teraz do tych Galaxy i Yin Yang i Rainbow Brainrot God Lucky Blocków. I je otwórzmy szybko w sumie, nawet teraz szybko Galaxy. Co tutaj będzie? W sumie tutaj tej rundy akurat nie muszę wygrać, bo nie zależy mi na tym, to są jakieś słabe Lucky Blocki. Dam im forę akurat teraz. Wypadł mi Tigro Ligre Frutoni, więc mega słabiak.
Mi dwa Tigroligre, Frutoni i jeden Orcalero Orcala.
Okej, ja jeszcze nie otworzyłem moich dwóch, więc weźmy teraz Rainbow Lucky Block i proszę, oby tutaj był jakiś pop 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 sahur czy coś i pop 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 sahur! <laughs> Co jest grane? dwa przecinek dziewięć miliona! A tobie Nati co wypadło? Już otworzyłaś wszystkie?
Tak, mam dwa Tigroligre i jednego Orcalero Orcara.
Czyli ja nawet nie muszę otwierać tego ostatniego Yin Yang, bo i tak z wami to wygrałem dwoma brainrotami?
No chyba.
Znowu!
Dobra, to nawet nie otwieram tak szczerze. trzy, jeden, zero. Wchodzimy na samą górę. I tutaj jest ten O G w ogóle. Otwieramy najpierw adminowe czy spooky? Otwórzmy może najpierw spooky. Zacznijmy od zwykłego.
Dobra, to trzy, dwa, jeden.
Ja już otworzyłem, ja już otworzyłem. I co? Los Spooky Combinacionas. Ja nawet nie muszę używać mojego megafonu.
Co? Ja to króla.
Ty masz Ziko!
No, mi chyba sami jakoś tutaj nagrodził. Właśnie za to, że ostatnio bardzo dobrze się zachowuje.
To pewnie Mikołaj Święty przedpremierowo już.
O, też jest taka szansa. Dobra, Gold Spooky Lucky Block. Idziemy po prostu od najgorszych do najlepszych. A tutaj będę miał... Nie. Znowu Los Spooky Combinacionas. <laughs> Ja nie mam żadnych cheatów, obiecuję, że ja nic tu nie robię. Z tym skryptem gry ani nic.
Chwila.
I mi takie coś dropi.
Tak, mam telemortę.
O, w sumie to jest mega dobry drop, ale w porównaniu do mnie to jest jakiś słabiak.
No ty masz lepsze brainroty.
Ale właśnie patrzcie, jeszcze zostały nam najlepsze mutacje możliwe w grze, więc może się jeszcze odkujecie, bo moje pierwsze mają mega słaby mnożnik, więc jak wam teraz wypadnie jakiś dobry brainrot, to możecie ze mną nawet to wygrywać. Ale i tak nie wygrają, bo jak coś to użyję megafonu. Dobra, otwieramy Rainbow, dawajcie. I tutaj będę miał co?
Dobra.
Zobaczmy. O nie, mami Ambala Bubu.
Pumpkini Spiderini.
Tabu.
Bu?
Chociaż w sumie on daje jeden bilion na sekundę!
Ile?
Co?
Ja muszę to zobaczyć. Co ty gadasz w ogóle, Mini Ziko? To jest niemożliwe.
No normalnie.
Otwórz bazę dla znajomych. Nie, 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 nie. Coś tutaj mi śmierdzi skamem jakimś. Wchodzę tu na górę i... Co? Jakim cudem?
Nie wiem.
To jest w ogóle nieporównywalne do moich brainrotów, które mi dropnęły. Ja mówiłem właśnie, no nie. A twój Nati ile daje?
Oj, dajesz sześć i pół miliona na sekundę.
No już chyba wygrałem.
I patrzcie, on w ogóle nagle ma oczy Lucky Blocka jakimś cudem tam u góry. Też coś cheatuje tutaj. Ja o czymś nie wiem. Mały gagatek. Ale dobra, wiecie co? I tak wygrywam dwoma punktami z nim, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby przegrać tą rundę, żeby niczego nie podejrzewał. Dobra, otwieramy Galaxy Lucky Blocka. Dawajcie. trzy, dwa, jeden i pyk. I mi wypadła znowu mamuśka. O nie.
A mi Jacorilla. Ja chyba robię jakiś team Jacorilli.
Telemorte.
Telemorte, ciągle te telemorte. Ale na T-tak to chyba przegraliśmy tą rundę z Mini Ziko, bo się chyba nie da z nim wygrać.
No, ciężko będzie.
Dobra, Ying Yang. Nawet nie użyłam megafonu, po prostu jestem uczciwy teraz. I telemorte piętnaście milionów.
A mi, lo, a mi Los Poki Combinación sto pięćdziesiąt milionów na sekundę.
Picolino.
Nati, czy też ci się wydaje, że Mini Ziko ma jakieś cheaty?
Tak, wy obydwaj macie haki.
Jaki obydwaj? Nie, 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 nie. Wiesz, że Mini Ziko jakimś cudem nagle ma O G Lucky Blocka?
Co? Jak to?
Weź Mini Ziko go otwórz i zobacz, czy on jest prawdziwy w ogóle, bo coś mi tu śmierdzi.
No dobrze, mogę otworzyć.
I faktycznie tam Strawberry Elephant mu przeskakuje w animacji i...
O, i widzisz elefant.
Eee, dobra, w takim razie nie bierzemy pod uwagę O G Lucky Blocków, one jednak nie są brane pod uwagę w naszym konkursie, ale otworzę go sobie w razie czego i zobaczmy, co tutaj mi wypadnie z niego. Mi też Strawberry Elephant, <laughs> ha ha ha.
A,
Nie jestem gorszy. Dobra, otwieramy Rainbowowe Lucky Blocki. Tutaj akurat już muszę wygrać, więc proszę, oby coś dobrego. I Guero Digitale.
Ja mam Alessio.
a ja Los Bombinitos.
Haha, czyli mam najlepiej, dobra, ale tutaj już muszę akurat powiedzieć do megafonu, bo muszę wygrać całą tą konkurencję, a nie zremisować z Mini Ziko, więc wyciągam megafon, tak żeby nikt nie widział i mówię: proszę, Ying Yang Lucky Blocku adminowski, oby tutaj mi wypadło six seven. Chowamy megafon. I zobaczymy, czy zgarniam ostatni punkt, czy może im wypadnie La Grande, bo tutaj La Grande jest najlepszy, a ja wybrałem six seven, six seven pięćdziesiąt sześć milionów, a wam co wypadło?
Carlo mi dropnął, sprzedaję tego słabiaka.
I Alessio.
Alessio, czyli wygrałem cztery zero dwa. Oj, no co ty robisz z moim six seven? Oddawaj to!